Cześć. Proponuję Ci na początek krótki test. Zadam Ci osiem pytań i poproszę Cię, abyś napisał, napisała w komentarzu, na ile z tych pytań odpowiedziałeś pozytywnie. Jeśli trafiasz na ten kanał po raz pierwszy, to zanim zaczniemy, pozwól, że się przedstawię. Nazywam się Anna Strączek- Couval, jestem psychoterapeutką we Francji i autorką książki Życie nadwydajnych intelektualnie prawdy i mity. Sama zostałam parę lat temu rozpoznana jako nadwydajna intelektualnie, co skłoniło mnie do napisania książki i stworzenia tego kanału właśnie z myślą o osobach, które nie rozumieją swojej odmienności. A więc na tym kanale mówimy o nadwydajności mentalnej, wysokiej wrażliwości, wysokim potencjale intelektualnym. Jeśli te tematy Cię interesują, to subskrybuj i zapisz się na mój newsletter. A teraz wracamy do testu. Pytanie pierwsze. Czy potrafisz z łatwością powiedzieć, jakie są Twoje cele krótko- i długoterminowe? I czy masz klarowność, dokąd podążasz? Drugie pytanie. Czy Twój cel jest dla Ciebie ważny i czy wiesz dlaczego? Trzy. Czy na myśl o swoim celu czujesz przypływ energii i motywacji? Cztery. Bardzo ważne pytanie. Czy Twój cel daje Ci poczucie sensu i płynności w życiu? Pytanie pięć. Czy wyrażasz swój potencjał i talenty w drodze do swojego celu? Czy czujesz, że się rozwijasz? Sześć. Czy jesteś przekonany, przekonana, że dążenie do tego celu daje wartość Tobie i innym? Siedem. Czy budzisz się rano z radością, myśląc o kolejnym kroku, który wykonasz w kierunku twojego celu czy marzenia? I ostatnie pytanie. Czy otaczasz się osobami, którym naprawdę zależy na Twoim szczęściu i które wspierają Cię bezwarunkowo? Napisz proszę w komentarzu, na ile z tych pytań odpowiedziałeś pozytywnie. Jeśli odpowiedziałeś negatywnie na któreś pytania, to jest duże prawdopodobieństwo, że podążasz za celami, które nie są Twoje, że być może nawet nie znasz swoich własnych potrzeb, pragnień i wartości. I niestety jest to bardzo częste zjawisko u osób nadwydajnych intelektualnie i wysoko wrażliwych, gdyż, jak już wiele razy mówiłam, osoby te mają tendencję do zbytniego przystosowywania się do środowiska. Osoba nadwydajna intelektualnie i wysoko wrażliwa ma tendencję do zbytniego dostosowywania się do środowiska, bo tak funkcjonowała od dzieciństwa.
To najczęściej była jej strategia przetrwania w dzieciństwie, która stała się schematem w życiu dorosłym. Dlatego może skończyłeś studia, może masz dobrze płatną pracę, może nawet kolejny awans, firmę, ale jeśli nie znasz do końca siebie, swoich potrzeb, tego, co jest dla ciebie naprawdę ważne, to twoje sukcesy nie będą dawać ci uczucia spełnienia i szczęścia w życiu. I może nawet nie wiesz do końca, o co ci chodzi. Musisz wiedzieć, że podążanie za celami, które nie spełniają tych warunków, jest szczególnie szkodliwe u osób o wysokim potencjale intelektualnym i wysoko wrażliwych. Prowadzi do takich konsekwencji jak chroniczne zmęczenie, niepokój, niska samoocena, brak motywacji, wypalenie zawodowe, problemy emocjonalne, a nawet depresja. I to, co Ci teraz powiem, ma ogromną wartość i naprawdę zmieniło moje życie. Jeśli jesteś osobą nadwydajną mentalnie czy wysoko wrażliwą, to wysłuchaj mnie uważnie. Jeśli marzysz o tym, aby znaleźć w życiu takie uczucie spokoju, spójności, sensu, aby poczuć płynność w życiu, i, czyli wyjść z tego uczucia ciężaru, zmęczenia, blokad, być może prokrastynacji, to jest jeden niezbędny warunek. Musisz żyć swoimi wartościami. Musisz móc wyrażać swój potencjał w świecie zewnętrznym, czyli w pracy, z rodziną, w związku, z przyjaciółmi. A więc to, czy czujesz dziś w swoim życiu taką spójność, spokój, ten sens na co dzień, pozwala ci stwierdzić, czy jesteś we właściwym miejscu, czy podążasz za odpowiednimi celami. Kiedy nie czujesz tego wewnętrznego spokoju, to znaczy, że dzieje się coś, co nie jest zgodne z tobą, z twoimi wartościami i twoimi głębokimi pragnieniami. Jeśli nie przysiądziesz nad tym zagadnieniem, to nic się nie zmieni. I niestety będzie się tylko pogarszać, aż do wypalenia, które jest bardzo częstym zjawiskiem u osób nadwydajnych, albo nawet do depresji. Ja doskonale wiem, że tworzenie sobie szczęśliwego życia nie jest takie łatwe. A tym, co nas najczęściej powstrzymuje, jest niewiedza, czego tak naprawdę chcemy. Jeśli jesteś osobą nadwydajną intelektualnie, to masz wiele zdolności i łatwo przystosowujesz się do środowiska. Prawdopodobnie osiągasz cele, które wyznaczają ci inni, na przykład w pracy. Jeśli jesteś osobą wysoko wrażliwą, to również łatwo rozpoznajesz potrzeby innych. Ale ta nadwrażliwość i nadwydajność często generują trudności w rozpoznaniu Twoich własnych potrzeb, w rozpoznaniu, kim Ty jesteś i czego Ty tak naprawdę chcesz. Jakby łatwo tracisz orientację, a więc jeszcze bardziej dostosowujesz się i realizujesz cele innych, tylko wciąż nie swoje.
Pojawiają się więc różne sygnały, mniej lub bardziej intensywne, w zależności od tego, od jak dawna je ignorowałeś. Te sygnały mówią nam, że należy wprowadzić w życiu pewne poprawki. Ciało jest naprawdę bardzo dobrym wskaźnikiem, dlatego tak często mówię, żeby uczyć się wsłuchiwać w sygnały wysyłane z ciała. Może to być spadek energii, motywacji, zmęczenie, pojawianie się coraz więcej emocji negatywnych, czyli takie ogólne uczucie niezadowolenia z życia, z siebie, brak poczucia sensu. Jeśli to Ciebie dotyczy, to wiedz, że nie jest to nic strasznego i sama przez to przeszłam. Musisz po prostu podjąć pewną pracę nad sobą i wprowadzić drobne zmiany w życiu. Konieczne jest zadanie sobie pytań o to, za czym podążam w życiu, czego tak naprawdę chcę, co jest dla mnie ważne. Jeśli podążasz już za jakimiś celami, to ważne, abyś zadał sobie pytanie, czy samo myślenie o tym celu daje mi energię i siłę do działania, czy raczej czuję wewnętrzny opór i niechęć. Czy osiągnięcie tego celu przyniesie jakąś wartość Tobie i innym? Czy realizacja tego celu jest dla Ciebie źródłem rozwoju? Czy ten cel pozwala Ci wzrastać? No i w jaki sposób przyczynia się do czegoś większego niż Ty? Czy ten cel pobudza Twoją kreatywność i niezależność, czy raczej blokuje Cię, dołuje? Więc jeśli podążasz za tym uczuciem lekkości, e, spójności, harmonii w życiu, to musisz pamiętać, że najważniejszym celem celu nie jest osiągnięcie go, ale danie Ci tego poczucia sensu, spełnienia i energii na co dzień. Dobrze ustalony cel to taki, który sprawia, że wstajesz z radością każdego dnia, że z energią zabierasz się do działania, że nie możesz się doczekać już kolejnego kroku, nie rezultatu, ale kolejnego działania i że czujesz sens w tym, co robisz. Że zaskakujesz sam siebie, przekraczasz swoje własne oczekiwania, że patrzysz na siebie ze zdziwieniem i takim głębokim poczuciem satysfakcji. To jest właśnie moją ambicją. Ja nie chcę pomagać Ci w osiąganiu jakichś bezsensownych celów, które ktoś Ci wyznaczył, bo ja już przeszłam przez to i wiem, że osiąganie takich celów nie przynosi uczucia spełnienia i sensu. W każdym razie nie, jeśli jesteś osobą, o jakich mówię tutaj w, w tym kanale. Ja chcę Ci dać coś o wiele więcej niż, niż pomoc w osiąganiu celów. Chcę pomóc Ci osiągać właściwe cele. Tak, abyś poczuł, poczuła na co dzień sens, energię, motywację i radość z życia. Tak po prostu.
Dlatego mój kurs Nadwydajny Realizuj swoje cele to nie jest zwykły kurs o planowaniu i organizacji i osiąganiu celów. To jest prawdziwa transformacja, która przyniesie Ci uczucie sensu w życiu. Pozwoli Ci lepiej poznać siebie i ustalić cele w taki sposób, abyś poczuł tą upragnioną płynność, spójność, sens na co dzień. Jeśli oczywiście się zaangażujesz, bo kurs jest dość wymagający, ale jeśli jesteś zmotywowany, zmotywowana do wprowadzenia takich zmian w swoim życiu, do wprowadzenia swojego życia na wyższy poziom, to wiedz, że do dwudziestego drugiego maja kurs jest dostępny w promocji. Link do kursu znajduje się w opisie pod tym wideo. A więc nie czekaj dłużej, nie narzekaj, tylko bierz się za swoje życie, ustal sobie ambitne, motywujące cele, bo świat potrzebuje zdolnych ludzi. Pozdrawiam i do zobaczenia w kursie.